Cześć, na moim kanale z tej strony Czerwony Rycerz, a to jest już trzeci odcinek z gry Scary Teacher trzy D. I dzisiaj sobie jak zawsze pogramy. Chyba musimy od nowa przechodzić, ale to nic się nie dzieje. Jeżeli wam się odcinek spodoba, zostawcie w tym odcinku łapkę w górę i suba, bo wbijamy siedemdziesiąt subskrypcji do końca tego miesiąca. Może się uda nawet do niedzieli, czyli do Wielkanocy. Będziemy szukać wtedy królików czy jajek. To zależy, ja będę szukał królików. A i y, Wielkanoc w niedzielę chyba nie będzie odcinków. Jeszcze zobaczę, czy będę, bo zobaczę, bo wtedy jest Wielkanoc i chyba będę odpoczywał, ale zobaczymy, czy będę miał siły, czy mi się uda. Tu idziemy. Ona mnie za-, nie zauważa w ogóle. Dobra. Dobra. To jak zawsze. To wiecie co, może to, bo my to robiliśmy w tamtym, dlatego ja to przesunę. Dobra. I to, co breakfast, to to robiliśmy. Robiliśmy z crowbarem, co zniszczycie jej telewizor i dzisiaj zrobimy jeszcze chyba dwa inne, albo jedną. Na pewno będą inne. No i jak mówiłem, Modern Strike dzisiaj nie będzie, ale teraz będziemy robić dużo Scary Teacher trzy D. Myślę, że z siedem odcinków będzie. Dzisiaj też, bo Scary Teacher trzy D pojawi się w Fortnite, a po Fortnite Roblox. Tu musimy kupić kej. Ósem. Dobra. Dobra. Teraz uciekamy.
Dobra, jest. Już to robiliśmy. Jeszcze tylko telewizor i przejdziemy do nowej misji. Oj, poczekajcie, bo reklama. Po reklamie Mess with the T V so much Misty Kenton what her favorite horror show. Czy tam jakieś show ogląda chyba swoją pracę, bo ona jest nauczycielką. Miss It. Będziemy musieli zniszczyć telewizor i zobaczymy, jaka jest kolejna misja. O, favorite show. Śmieje się chyba. Crowbar, nie pamiętam gdzie jest, możemy sobie kupić. Jest crowbar. Ona pójdzie na górę. Dobra, zniszczone. I teraz będziemy już robić dwie nowe misje. I napiszcie w komentarzach, coś chcecie, żebym jak w gry grał, to pokazywał się w masce. Wiecie, że będzie tu kamerka na przykład. Napiszcie, bo ja mogę tak zrobić, tylko napiszcie, czy chcecie w komentarzach, żeby kamerka była i mnie widzieliście tylko w masce, bo pokażę twarz dopiero na sto subskrypcji. To już widzieliśmy w sumie w tamtym odcinku. Oj, poczekajcie. Już mamy nową misję. Run Miss T Dress to prevent her from going her mask and party hit salt Loved to have any fun. Nie wiem, o co chodzi, zaraz zobaczymy. Ale coś z party, z imprezą. Aha, dobra, musimy zniszczyć jej tą niebieską sukienkę, czyli pewnie musimy znaleźć, poczekajcie, reklamę przeczekam. Już po reklamie. I my chyba musimy co znaleźć, tu będzie to, a i paint. Czyli musimy paint, może kupimy. O, za wideo, to poczekajcie z dwie minutki. Jednak musimy to znaleźć. Ona jest na górze, sukienka jest. Wiem, co zrobimy. Dobra. Ona teraz pomału wchodzi na dół. Dobra. Sukienka jest gdzieś tu. Nie tu. Tu były nożeczki. O, o, o. No to chyba nawet już. O, to fajnie. To spoko loko. Jest jeszcze tu. Czyli to tylko było trzeba zacząć.
Udało się. Jeszcze jedno i myślę, że kończymy ten odcineczek. Dzisiaj jeszcze pojawi się, pojawią się dwa odcinki z, z Fortnite'a i Robloxa. No bo tylko tu coś powystawało. I napiszcie w komentarzach, czy, czy chcecie odcinki z kamerą, że tu będzie mnie widać w masce. No i tak, fajnie jakbyśmy dzisiaj wbili sześćdziesiąt pięć subskrypcji, jest już sześćdziesiąt cztery. I fajnie jakby było dzisiaj sześćdziesiąt pięć subskrypcji na moim kanale. Wbijmy, proszę, róbcie konta i mi nabijajcie, bo będzie więcej odcinków wtedy. To jest dla mnie motywacja, że mnie lubicie. Właśnie dlatego wtedy nagrywam filmy, bo wiem, że wam się podobają i trzeba znaleźć pin, czyli pewnie jakąś pineskę, czy coś w tym stylu. Czekajcie, czekajcie. O ta, o jest pineska. O, ja mam pięćdziesiąt, poczekajcie, reklamę wezmę i może jeszcze load. Ja mam tylko pięćdziesiąt. O, reklamę, to poczekajcie. Coś się wyłączyło. Coś się nam wyłączyło. Hmm, dziwne. A, reklama, dobra. To poczekajcie. Dobra, to była tylko reklama za pieniądze. Sorka. Teraz tą pineskę, aha. Czyli dobrze, że ona jest na górze, bo to trzeba zrobić na dole. O. Dobra, uciekliśmy. I myślę, że wam się odcinek spodobał. Jeszcze zobaczcie tą cutscenkę.
Ty, ona upad- poszła tam gdzieś indziej. Usiąść, ale się udało. No i myślę, że Wam się odcinek spodobał. Zostawcie łapkę w górę i subika. I widzimy się za dwie godziny. Go- yy, za dwie godziny, bo nagrywam sobie wtedy Fortnite'a. Cześć, pa!